Siemanko, dzisiaj pokażę wam moje króliki wszystkie. Tutaj mamy samiczkę kalifornijską z 8 młodymi. Jak widzieliście w poprzednim odcinku pisałem, że moja samica miała problem z okiem, ale już wszystko jest w porządku. Tutaj mam młode króliki mieszane. Niżej mam również mieszane króliczki. Tutaj mam młode olbrzymy belgijskie. Tą samicę zakupiłem w Poznaniu na wystawie. To jest samica szynszylowa. Idziemy dalej. Tutaj mam mieszane króliki i olbrzyma belgijskiego samicę, którą też zakupiłem na wystawie w Poznaniu. Ma ona 4 miesiące. Tutaj mam mieszane samice. Tutaj mam młode króliczki, też mieszane. Tu jest ich ojciec. Tutaj mam młodego olbrzyma belgijskiego samca. Ma 4 miesiące też. Tak jak ta samiczka. Obok mam srokacza niemieckiego. Też bardzo ładny królik. O, przestawiłem, bo się odwrócił tyłkiem do nas. To by było tyle w dzisiejszym odcinku.
Pozdrawiam wszystkich hodowców królików. I do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!